Odwiedzamy dziś Podhale, okolice Nowego Targu. To miejsce rokrocznie odnotowuje bardzo wysokie zanieczyszczenie powietrza. To, co mieszkańcy mogą zrobić dla środowiska, to postawienie na ekologiczne źródła ogrzewania własnych budynków. Taką decyzję podjął właśnie Dawid Kubacki, polski skoczek narciarski, który po roku użytkowania kotła na ekogroszek zamienił go na pompę ciepła.
Historia tego domu była dość ciekawa, bo kupiłem ten budynek w niespełna dwa tygodnie. Jak już te klucze dostałem, no to zaczęło się ogarnianie tego wszystkiego, co tutaj w środku było. Był też zamontowany piec na ekogroszek. Niestety cała instalacja w domu była po prostu puszczona na zewnątrz, więc to było wszystko do, do przeróbki. I tutaj na pewno duże podziękowanie dla mojego taty, który, który jest hydraulikiem i tutaj ta, tak naprawdę całość, całość ogarnął. I z drugiej strony myślę, że też go będę musiał pewnie przeprosić za to, że go od razu nie posłuchałem, bo tata mnie już namawiał właśnie na, na pompę ciepła. No ale człowiek był głupi i stwierdził, że jest piec, będziemy używać pieca. I tak go używałem przez ten pierwszy rok od wprowadzenia się tutaj. No ale niestety no, okazuje się, że to jest, to jest sporo, sporo roboty.
Dom ma powierzchnię dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, nietypową budowę i miał też nietypową instalację. Po licznych konsultacjach inwestor wybrał pompę ciepła Panasonic.
Na podstawie odbytej wizji lokalnej wyznaczyliśmy obciążenie cieplne budynku na poziomie około dwunastu do dwunastu i pół kilowata. Zaproponowaliśmy pompę ciepła Panasonic T-Cap dwanaście kilowatów w wersji wyciszonej.
T-Cap oznacza, że pompa ciepła ma stałą wydajność grzewczą do temperatury powietrza minus dwadzieścia stopni, samodzielnie może pracować do minus dwudziestu ośmiu stopni oraz możliwość wygenerowania ciepła o temperaturze do sześćdziesięciu stopni. Supercicha oznacza zaś, że moc akustyczna w źródle wynosi pięćdziesiąt osiem decybeli, co przekłada się na ciśnienie akustyczne w odległości czterech metrów na poziomie czterdziestu decybeli. Urządzenie to idealnie nadaje się do modernizacji oraz do gęstej zabudowy.
Instalacja pompy przebiegła pomyślnie, choć nie obyło się bez problemów. Wyzwaniem była utylizacja starego kotła oraz dostosowanie istniejącej instalacji do nowych potrzeb.
Największą trudnością podczas realizowania prac okazało się de facto demontaż istniejącego kotła, przede wszystkim z powodu jego rozmiarów, jak i masywności. Niektóre elementy nieodłączalne ważyły ponad trzysta kilogramów.
Z firmą Neoklima tak naprawdę spotkaliśmy się przez, przez polecenie. Żona kolegi U jej rodziców ta, ta firma montowała pompę ciepła. Byli zadowoleni, chwalili sobie zarówno samą pompę i jej działanie, jak i, jak i serwis, który, który do tej pompy przyjeżdżał. Panowie bardzo profesjonalnie do tego podeszli, bo tak naprawdę wytłumaczyli mi wszystko, co by trzeba było zrobić, jak, dlaczego, jak te, jak te wszystkie systemy połączyć, bo tutaj w budynku jest, jest podłogówka w, na całym parterze, są też grzejniki, piętro jest grzane tak naprawdę tylko z grzejników, jedynie w łazience jest podłogówka. Ale okazało się po tych oględzinach, że, że tutaj te grzejniki są, są mocno przewymiarowane i, i do pompy się, ciepła się to będzie bardzo dobrze sprawdzało. Podłogówka to wiadomo, że to jest tak naprawdę do tego, do tego ta pompa jest stworzona. No i biorąc pod uwagę te wszystkie parametry budynku, no panowie też zaproponowali, jaką, jaką pompę bym, bym mógł tutaj użyć do grzania tego domu, jaka będzie się najlepiej sprawdzała. Oni też wyszli z propozycją producenta pompy ciepła, czyli Panasonica. Także, także to była, myślę, przede wszystkim decyzja związana z tym, że, że panowie tutaj podeszli do sprawy bardzo fachowo, wytłumaczyli wszystko, co i jak. W końcu zdecydowaliśmy, że to będzie, to będzie produkt, który tutaj w moim domu się sprawdzi po prostu najlepiej.
Pompa ciepła pracuje na potrzeby ogrzewania budynku, jak i przygotowania ciepłej wody użytkowej. Mimo to sam układ jest stosunkowo rozbudowany. Mamy sterowanie strefowe. Na dolnej kondygnacji znajduje się ogrzewanie podłogowe niskotemperaturowe. Na piętrze przeważają grzejniki dwupłytowe, gdzie temperatura zasilania zimą jest potrzebna na poziomie około czterdziestu pięciu stopni Celsjusza. Pozostawiono istniejące grupy pompowe, które sprzężono z automatyką pompy ciepła, także realizacja sterowania dwustrefowego temperaturą będzie realizowana w sposób automatyczny.
Pompa ciepła spełnia zapotrzebowanie inwestora na grzanie i chłodzenie budynku. Jest też rozwiązaniem, które zapewnia komfort termiczny.
W momencie, kiedy ogrzewałem ten dom piecem, no piec, wiadomo, ma swoje wahania, raz trochę mocniej zagrzeje, raz trochę, raz trochę gorzej, raz jest węgiel lepszy, raz gorszy. I, i tutaj powodowało to problemy. Gdzieś jednego dnia było w domu dwadzieścia siedem stopni, drugiego dwadzieścia dwa, więc ta, te rozbieżności były spore. Tutaj pompa ciepła ma takie, takie możliwości, że ona tą, tą temperaturę monitoruje i przede wszystkim reguluje tak, żeby, żeby tutaj była w domu komfortowa temperatura.
Komfortowe jest też sterowanie pompą ciepła.
W pierwszej i w drugiej strefie zamontowano termostaty pomieszczeniowe. Oprócz tego zamontowano także moduł Wi-Fi, który umożliwia nam zdalne sterowanie z dowolnego miejsca na ziemi pompą ciepła.
Nie jest to tylko obsługa podstawowych funkcji, ale możliwość także ustawienia parametrów bardziej zaawansowanych. Przede wszystkim umożliwia dostęp serwisowy, podgląd parametrów pracy pompy, więc gdy się coś dzieje, jesteśmy w stanie zareagować.
Dawid Kubacki jest zadowolony z podjętej decyzji, zwłaszcza że przy trybie życia, jaki prowadzi, może teraz swój czas poświęcić rodzinie.
To jest naprawdę duża wygoda, że w tym momencie przez cały sezon grzewczy ja nie potrzebuję schodzić do piwnicy po to, żeby sprawdzić, czy się w piecu pali, ile węgla zostało, czy żeby go dosypać, czy żeby wyczyścić piec albo, albo wyciągnąć popiół. No, z doświadczenia przez ten, przez ten okres grzewczy wiem, że to jest, to jest kupa roboty, bo takie, takie czyszczenie pieca no to jest przynajmniej pewnie z godzina albo półtorej. Ten czas jednak się liczy, zwłaszcza w moim przypadku, kiedy mnie w domu większość dni w roku nie ma. To kiedy jestem, to chciałbym, chciałbym sobie odpocząć, chciałbym czas spędzić z żoną, z dzieckiem, a niekoniecznie szuflując popiół z pieca. Więc to, to myślę, że to jest, na tym najwięcej zyskam.
Panasonic, a better life, a better world.